Ale dobrze, niech będzie tak.
Bardzo prosimy, aby tuba została. Tuba niech zostanie.
Kielich przymierza to krew Zbawiciela. Powtórzmy. Kielich przymierza to krew Zbawiciela. Chrystus jako arcykapłan dóbr przyszłych przez własną krew wszedł do miejsca świętego. Kielich przymierza to krew Zbawiciela. Jezus złożył Bogu samego siebie jako nieskalaną ofiarę. Jego krew oczyszcza nasze sumienia. Kielich przymierza
to krew Zbawiciela.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza.
Chwała Tobie, Panie.
W pierwszy dzień Przaśników przystąpili do Jezusa Jego uczniowie i zapytali Go: gdzie chcesz, żebyśmy Ci przygotowali Paschę do spożycia? On odrzekł: idźcie do miasta, do znanego nam człowieka i powiedzcie mu: Nauczyciel mówi, czas mój jest bliski. U ciebie chcę urządzić Paschę z moimi uczniami. Uczniowie uczynili tak, jak im polecił Jezus, i przygotowali Paschę. A gdy oni jedli, Jezus wziął chleb i odmówiwszy błogosławieństwo, połamał i dał uczniom, mówiąc: bierzcie i jedzcie, to jest ciało moje. Następnie wziął kielich i odmówiwszy dziękczynienie, dał im, mówiąc: Pijcie z niego wszyscy, bo to jest moja krew przymierza, która za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. Lecz powiadam wam, odtąd nie będę już pił z tego owocu winnego krzewu, aż do owego dnia, kiedy pić go będę nowy w królestwie Ojca mojego. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste.
Prośmy Wszechmogącego Boga, abyśmy zawsze godnie składali Jego Majestatowi Najświętszą ofiarę.
Święty Boże, święty mocny, święty a nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami. Święty Boże, święty mocny, święty a nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami.
Módlmy się. Boże nasz, przez paschalne misterium swojego Syna dokonałeś naszego odkupienia. Dlatego w sakramentalnych znakach głosimy śmierć i zmartwychwstanie Chrystusa. Spraw, abyśmy stale doznawali wzrostu Twojej łaski. Przez Chrystusa Pana naszego.
Pokarmem z nieba Pan swój lud obdarzy. Pokarmem z nieba Pan swój lud obdarzy. Ciało moje jest prawdziwym pokarmem, a krew moja jest prawdziwym napojem. Pokarmem z nieba Pan swój lud obdarzy. Kto spożywa moje ciało i krew moją pije, trwa we mnie, a ja w nim jestem. Pokarmem z nieba Pan swój lud obdarzy.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Marka.
Chwała Tobie, Panie.
Gdy znowu wielki tłum był z Jezusem i nie mieli co jeść, przywołał do siebie uczniów i rzekł im: żal mi tego ludu, bo już 3 dni trwają przy mnie, a nie mają co jeść. A jeśli ich puszczę zgłodniałych do domu, zasłabną w drodze, bo niektórzy z nich przyszli z daleka.
Odpowiedzieli uczniowie: skąd tu na pustkowiu będzie mógł ktoś nakarmić ich chlebem? Zapytał ich: ile macie chlebów? Odpowiedzieli: 7. I polecił ludowi usiąść na ziemi. A wziąwszy 7 chlebów, odmówił dziękczynienie, połamał i dawał uczniom, aby je rozdzielali. I rozdali ludowi. Mieli też kilka rybek. I nad tymi odmówił błogosławieństwo i polecił je rozdać. Jedli do sytości, a pozostałych ułomków zebrali 7 koszów. Było zaś około 4000 ludzi. Potem ich odprawił. Oto słowo Pańskie.
Prośmy Pana Boga, aby nas zachował od braku pokarmu duchowego i cielesnego oraz od wszelkich klęsk.
Od nagłej, a niespodziewanej śmierci zachowaj nas, Panie. Od nagłej, a niespodziewanej śmierci zachowaj nas, Panie. Od nagłej, a niespodziewanej śmierci zachowaj nas, Panie.
Od nagłej, a niespodziewanej śmierci zachowaj nas, Panie.
Módlmy się. Panie Jezu Chryste, chlebie żywy,
dający życie wieczne, spraw, abyśmy często Ciebie przyjmowali i zjednoczeni z Tobą
Owoc trwający na wieki, który żyjesz i królujesz na wieki wieków.
Gałązki się bierze.
Kochajmy Pana, bo serce Jego, żądza i
Ale gdzie on jest?
Кустик? Тато здоров, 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 кустик. А я кустика нема?
Dzień dobry.
Ja jeszcze z tamtego roku. Trzeba wyrzucić jeszcze mam. A tą lipę to co to?
Oj, nie wiem. Znowu też gdzieś mają. No.
Spraw to nasz Ojcze, byśmy byli jedno. Spraw to nasz Ojcze, byśmy byli jedno. Kielich, który błogosławimy, jest udziałem we krwi Chrystusa. Chleb, który łamiemy, jest udziałem w ciele Chrystusa. Spraw to nasz Ojcze, byśmy byli jedno. Ponieważ jeden jest chleb, przeto tworzymy jedno ciało. Wszyscy bowiem bierzemy z tego samego chleba. Spraw to nasz Ojcze, byśmy byli jedno. Pan z wami i z duchem Twoim. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Chwała Tobie, Panie. W czasie ostatniej wieczerzy Jezus podniósł oczy ku niebu, modlił się tymi słowami: Ojcze, nie tylko za nimi proszę, ale i za tymi, którzy dzięki ich słowu będą wierzyć we mnie. Aby wszyscy stanowili jedno, jak Ty, Ojcze, we mnie, a ja w Tobie. Aby i oni stanowili w nas jedno, aby świat uwierzył, żeś Ty mnie posłał. I także chwałę, którą mi dałeś, przekazałem im, aby stanowili jedno, tak jak my jedno stanowimy. Ja w nich, a Ty we mnie.
Oby się tak zespolili w jedno, aby świat poznał, żeś Ty mnie posłał i żeś Ty ich umiłował tak, jak mnie umiłowałeś. Ojcze, chcę, aby także ci, których mi dałeś, byli ze mną tam, gdzie ja jestem, aby widzieli chwałę moją, którą mi dałeś, bo umiłowałeś mnie przed założeniem świata. Ojcze sprawiedliwy, świat Ciebie nie poznał, lecz ja Ciebie poznałem. I oni poznali, żeś Ty mnie posłał. Objawiłem im Twoje imię i nadal będę objawiał, aby miłość, którą Ty mnie umiłowałeś, w nich była i ja w nich. Oto słowo Pańskie.
Chwała Chryste.
Prośmy Pana Boga, aby nas uwolnił od grzechów i zachował wszystkich, którzy przyjmują ten chleb eucharystyczny. Módlmy się. Panie Jezu Chryste, chlebie żywy, dający życie wieczne, spraw, abyśmy często Ciebie przyjmowali i zjednoczeni z Tobą przynosili owoc trwający na wieki, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Ciebie, Boga, wysławiamy, Tobie, Panu, wieczna chwała. Ciebie, Ojca niebios, Ciebie wielbimy, ziemia cała. Tobie wszyscy aniołowie, Tobie moce i niebiozy, Cheruby, serafinowie, Tobie wszyscy I wzrostu na świętymi, zastępów Król łaskawy, pełne niebo Módlmy się. Boże, Ty w Najświętszym Sakramencie zostawiłeś nam pamiątkę swej męki. Daj nam taką czcią otaczać święte tajemnice ciała i krwi Twojej, abyśmy nieustannie doznawali w sobie owoców Twego odkupienia, który żyjesz i królujesz na wieki wieków.
Amen. Wielbię Ciebie w każdym momencie, o żywy chlebie nasz, w tym sakramencie.